No i mamy końcówkę lata. Witamy po raz drugi. Drugi odkład, słabszy. No nie wiem, czy słabszy, ale to jest odkład z matecznika zrobiony. No i pszczoły zabrały, wybrały już cały pokarm. Sprawdzimy przy okazji, jak dużo tego pokarmu jest w gnieździe. Ja wiem, że można na zasadzie podnoszenia ula, ale uli mamy różne są. I jakoś tak z tą wagą u mnie jest. <laughs> A popiekłem palca. Yy, nie, nie mam wyczucia, powiem. A jednak zobaczę gniazdo. No i tutaj, jak mówiłem wcześniej na filmie, mamy zapewne jedną rodzinę bezmateczną. O, i tutaj zechcemy, jak widać, tutaj zawęziliśmy fest, to gniazdo na próbę, tak, bo wydawało nam się, że tu jest bardzo mała rodzina. I jak widzą Państwo, jest dzika zabudowa, budują sobie, <laughs> no bo jeszcze jest ich sporo, prawda? No i teraz, uwaga, zechcę to zrzucić, bo poduszę te pszczoły. Także zawężenie za bardzo gniazda, to tak na próbę zrobiłem z tym odkładzikiem, bo mówię, że no dobrze, jest was kilka, ale yy, możesz położyć tam tą małą cegłę tutaj, żebym ja jej nie dusił, a podepnę na środku ula. O, nie, nie, po, położysz, tak, no. No, zostaw. O, ja sobie odsunę. To zaraz ja się podusi, a tak one tam gdzieś się schowają. No i tutaj jak widać, drodzy Państwo, yy, czy to będzie dobre, czy to jest złe, yy, sam nie wiem. Ale do tych pszczół będę mógł poddać yy, pół ula yy, tego, który, jeżeli tam nie ma matki. Tamten ul jeszcze jest pewnie na dziewięciu, może nawet na dziesięciu ramkach. Jak widać, pszczoły tutaj sporo. No może i fakt zawężenia, ale dalej nie ma pokarmu tutaj w tym, w tym miejscu, gdzie są, gdzie są paski. Ale tutaj w następnym najprawdopodobniej, no tutaj jest pełna ramka pokarmu, także jakbyś troszeczkę się odsunęła, tak? O, właśnie. Bo ja na ciebie uważam. Mhm. Mhm.
Tak zawsze jestem skłonny, żeby to gniazdo było jak e, najbardziej, e, u, u, śmieję się, że kolonem zduszone, e, po prostu, żeby było jak najbardziej zmniejszone, ale powiem Państwu, że e, tutaj od dłuższego czasu staramy się na ośmiu ramkach, nawet jak tych pszczół jest troszkę mniej. Te zimy są słabsze, ta pogoda jest nieregularna, to nie jest tak, że jak obliczono tam ilości pokarmu na dany okres zimowy i tym, no i te, że ul przestaje pracować i wtedy spożywa tyle i tyle pokarmu, to się teraz zmieniło. Te pszczoły bardzo długo funkcjonują. W ubiegłym roku Boże Narodzenie latały. No i tutaj jest, nie wiem, z tamtej strony jest troszkę czerwiu? Tak, i tutaj jest sporo czerwiu. No i, i teraz tak. Rodziny dostały po, podobną ilość pokarmu. Ale to też nie spowodowało, że jest mniej ramek, że pszczoła y, zawęziła y, matkę. O i tutaj matka chodzi sobie ładnie, pięknie, bez opalitka. To jest właśnie matka z matecznika. Y, I tutaj naprawdę fajnie to wygląda na tą chwilę. O, tutaj ona jest, na środeczku, także yy, pilnuję tego i zobaczymy teraz, na ilu ramkach jest czerw. Tam było dwa, trzy, to to się nie, nie liczą. One gdzieś jakieś pozostałości tutaj sobie zrobiły. I powiem Państwu, że to zmniejszenie w tych ulach, w których było mniej tych ramek, trzeba było dawać ciasto. Nie powiem, daliśmy ciasto e, każdej rodzinie, ale y, i oczywiście y, mamy ramki z pokarmem. Jest tam ten, bo tutaj jest czerw, y, takie owalne, no takie jajko, takie, tak, no bo zapewne się wykluwa ten czerw, ale tak teraz zobaczę tak do słońca, chcę zobaczyć, czy są larwy.
Jest. Tak, tak, rozsypane już.
No niewiele, a może, ale nie zalewają, pszczoły nie zalewają, budują plastry z boku, ładują pokarm do samego dołu, bo pokarm jest, proszę Państwa, w tym miejscu, o, ale nie, nie, właśnie nie zalewają, nie ograniczają matkę w czerwieniu. Choć, chociaż jest ich, jest sześć ramek. Także powinny zalać to gniazdo. Jednak dociągnęły do dziewięćdziesięciu procent ramki warszawskiej. I tutaj też dopiero teraz umieszczają pokarm w tych miejscach po paskach.
Dlatego mówię, ja po prostu, e, chociaż tutaj one mają tyle pokarmu, jeżeli się uformują tam na samym dole, to spokojnie przezimują, e, albo powinny przezimować, bo tutaj nie możemy być pewni niczego. Ale pszczoła to taki, taki owadzik, że on sobie poradzi. No i tutaj też, tu już pełne ramki pokarmu. Ale chcemy zobaczyć, czy jest czerw jeszcze tutaj. Jak tam u ciebie?
Nie widzę tutaj już czerwi.
Ale tutaj pszczoła spokojna, ja może położę. Tak, tu już jest pyłek, tu jest masę pyłku i ramka już jest, ale to jest do samego końca. Do samego końca ramki jest wręcz pokarm złożony. Ale w dalszym ciągu, jak tutaj widać, w tych miejscach, gdzie jest dla nas najważniejszy pokarm, brakuje go. Ale myślę, że jak im jeszcze damy troszeczkę, to myślę, że niewiele, chociaż może im nie damy, jeżeli będziemy połączać. Nie będę już tej ramki ostatniej odbierał, bo nie ma takiej potrzeby. Także czasem mi się wydaje, że za mało, za dużo, ale w naszym rejonie te, te, te osiem ramek przy takiej średniej, zdrowej rodzinie, przy tych poplonach i przy tym wszystkim, to jednak jest takie chyba najbardziej optymalne. No ale widzę, na sześciu też jest fajnie. I teraz tutaj e, sam fakt. No i nie ma rabunku, możemy sobie spokojnie tutaj e, porozmawiać o tych pszczołach. Wyrównamy gniazdo. E, zawężamy je oczywiście z tej strony, e, żeby po prostu pszczoła... E, można nawet ustawić to gniazdo tak na środku bardziej, e, bo wtedy obrona e, no jest tak na środku. Ta straż pszczela pilnuje, bo jakbyśmy mieli małe gniazdo i przesunęli go tak strasznie na bok, to trzeba wtedy zawęzić wlotek na tą stronę, żeby wlotek był tak mniej więcej, oczywiście z tej strony, gdzie jest ułożone gniazdo. Bo jak nie możemy uregulować wlotka, to może się zdarzyć tak, że mogą być rabunki. No, No jak silna rodzina, ona zazwyczaj sobie może poradzić, no ale jak zmniejszymy gniazdo i mamy słabszą rodzinę, chociaż nie polecam, lepiej połączyć i będą mieli Państwo spokój na w następnym, no w tym sezonie, bo to tak można powiedzieć, że sezon się teraz zaczyna, bo przygotowujemy ich do zimowli i to, co przyżyje, będzie w następnym y, roku nam służyło, przynosiło miód i tym podobne rzeczy, co tam z ula możemy od, odebrać w jakiejś ilości. I tutaj może e, dlatego matka formuje e, gniazdo tutaj, bo tutaj jest pokarm podawany. Dlatego ona uformuje, no, no, no tak na trzech ramkach, także też na środku jest fajnie. E, pyłku jest dwie rameczek, czyli to zjedzą, ale nie wiemy zresztą, ile zjedzą, bo jak mówię, lata są dziwne, ta pszczoła, no, no nie oszukujmy się, trzydzieści stopni, codzienna dostawa pyłku przez tą gwardię pszczelą powoduje to, że matka czuje się, no jest pyłek, trzeba czerwić, no to jest podstawa, no i ona nie, nie przestaje. Warunki pogodowe tworzą wa- warunki po prostu do rozwoju rodziny i tutaj nasze starania, czy też ewentualnie pszczół do, do zmniejszenia miejsca na tych ramkach. No widzą Państwo, pszczoła zostawiła na górze, nie, nie zwiększa ilości pokarmu, gdzieś tak do dziesięciu, piętnastu, dwudziestu procent na tych ramkach, jak tam na tych dwóch było, tylko zeszła z pokarmem na sam dół. Zrobiła prawie całe ramki. Nie powiem, że to jest źle, bo jeżeli teraz im damy pokarm i one obniżą gniazdo, czyli na wiosnę będą w takim komforcie pokarmowym, że tak powiem. Także zobaczymy jeszcze za chwilkę tą rodzinę bezmateczną i tutaj wtedy y, połączę, jeżeli nie będzie tamtej matki jednak i ja mam dobry wzrok, y, że nie zauważyłem jej, <laughs> no to wtedy będzie ok. No ale był taki przypadek w tych pierwszych ulach, że też mówiliśmy, że nie ma matki, bo nie było widać czerwiu, ani zakrytego, ani, ani larw, ani niczego. I po pewnym czasie, nie wiem, tam w odstępie czternastu dni okazało się, że matka wróciła do czerwienia i wszystko jest w porządku. No a tutaj zobaczymy. Pozdrawiamy, wszystkiego dobrego.